Nigdzie cię nie było. Gdzie ty byłaś? Eee, nieważne. Dobra, tak czy siak, król cię woła, a ja idę. Ciekawe, o czym król chce pogadać.
A tak w ogóle to o czym król chciał pogadać?
O tym, że biegam po polu czaszki.
A co, biegasz?
No właśnie nie.
A chcesz iść na spacer?
Nie, bo muszę się uczyć.
No dobrze, no to się ucz. Ja idę. A może jednak nie poszła się uczyć? Sprawdzę, czy jest w domu, co robi. W boksach jej nie ma. Czy to ona? Katie, co ty tutaj robisz? I Katie wcale nie poszła się uczyć. Czy to Katie? Przecież ona nie chodzi na pole czaszki. Ona gdzieś uciekła. Poszukam jej. A co to za dziura? Sprawdzę, co jest w środku. Katie, ty jesteś w środku, czy co?
Wpadłam do tej dziury. Spacerowałam po górach, ale wpadłam do tej dziury i teraz mnie kopyto boli.
Wiesz co? Chciałam ci tylko powiedzieć i w ogóle, że wracaj do zamku, bo dzisiaj śpimy w boksach, a nie na trawie, na łące. A poza tym, co ty robisz na polu czaszki? Przecież ty tutaj być nie możesz, a poza tym powiedziałaś, że się uczysz.
Ale śpimy w oddzielnych boksach, co ty robisz?